Sponsorem programu jest Polski Związek Motorowy, oferujący wakacyjną kartę Assistance.
Czas na jazdę, Wojciech Majewski, witam. Witam tym razem z Paryża i przyznam się Państwu, że zastanawiałem się długo, co w tej relacji powinno być najważniejsze. Czy te auta, które pojawią się niedługo na polskich drogach, jak choćby nowy Volkswagen Golf siódemka, czy może auta takie miraże, auta zupełnie abstrakcyjne. W tej relacji będzie jedno i drugie, więc te auta nasze, bliskie nam sercu, od choćby pięćsetka w wersji L-Long, takie auto, które właśnie wchodzi na polski rynek. No i zobaczycie Państwo Ferrari, Lamborghini, Bentleya, Rolls-Royce'a, no i piękne kobiety. Czas na jazdę, zaczynamy. Oczywiście nie wszystko pokażemy w tym programie, ale zaczynamy od Peugeota Onyxa, samochodu, który zrobił na mnie największe wrażenie.
Niesamowite połączenie nowoczesności, e, najnowszych e, trendów designerskich z materiałami nieco zaskakującymi, bo tak naprawdę bardzo podstawowymi, jak papier, bo drewno, które zostało użyte do, do konstrukcji deski rozdzielczej, pochodzi ze sprasowanych gazet, czy miedź, która za parę lat pewnie pokryje się patyną, ale o to też chodzi, tak? Ten samochód ma żyć i ma być naturalny i jednocześnie nowoczesny. Prawda jest taka, że jest coraz mniej zasobów naturalnych i ten samochód pokazuje kierunek, w jakim w ogóle idzie motoryzacja. Oczywiście to jest koncept i tak zostanie, ale trendy właśnie takie są w tej chwili.
To jest najlepsza Panda, jaką kiedykolwiek zrobiliśmy, także ona, ona nie będzie na pewno gorsza od poprzednich, wierzymy, że będzie lepsza i że spotka się również z tak dużym zainteresowaniem, oczywiście głównie w terenach, w terenach górzystych, ponieważ to jest auto, które posiada bardzo dobre własności terenowe, bardzo dobre własności trakcyjne, więc ono faktycznie to nie jest gadżet do miasta, do wjeżdżania na krawężniki, to jest samochód, który, który potrafi poradzić sobie w trudnym terenie.
Panda z napędem na cztery koła to na pewno samochód, który nie będzie się sprzedawał w tysiącach na polskim rynku. To przede wszystkim samochód dla Austrii, Szwajcarii, a więc dla górskich krajów, ale w Polsce pewnie też klientów znajdzie. Natomiast w Paryżu było wiele bardzo ważnych aut, które na polskim rynku będą się pojawiały i o tym wszystkim opowiemy Państwu w kolejnych programach, o Golfie, o nowym Mondeo, o nowej Maździe i tak dalej, i tak dalej, bo nowych samochodów było w Paryżu sporo.
Jazda na rowerze z przeszkodami, labirynt, marsz w alkogoglach, a także projektowanie nowych znaków to konkurencje, z którymi musieli zmierzyć się młodzi ludzie podczas Europejskiego Konkursu Edukacji Drogowej w Bochni.
Polski Związek Motorowy wśród zadań statutowych ma trzy zadania. Sprawy sportowe, sprawy turystyczne i właśnie działalność na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego. Od wielu, wielu lat jesteśmy organizatorem w Polsce turnieju wiedzy o bezpieczeństwie ruchu drogowego dla szkół gimnazjalnych i turniej motoryzacyjny dla szkół ponadgimnazjalnych. Także w sposób naturalny uczestniczymy również w edukacji drogowej, w edukacji komunikacyjnej dla młodszych dzieciaków. Stąd ekipa Polskiego Związku Motorowego uczestniczy każdego roku w konkursie międzynarodowym pod auspicjami F I A. Dlatego chcieliśmy, aby raz odbył się ten konkurs w Polsce, abyśmy mogli zaprezentować z jednej strony nasz kraj, a z drugiej strony dać satysfakcję kolegom z Bochni, którzy przez wiele lat startowali jako reprezentanci Polski, a jednocześnie uważamy, że pokazanie i Bochni, kopalni soli plus Krakowa to jest wielka atrakcja dla młodzieży, która przyjechała z dwudziestu krajów.
Z jednej strony zwiedzenie Krakowa czy Wieliczki to była ogromna atrakcja, ale przede wszystkim walczono o punkty. No i okazuje się, że najlepszą była drużyna z Czech. Na drugim miejscu uplasowały się ex aequo reprezentacje Rosji i Serbii, później Szwajcaria i Łotwa, a Polacy na piątym miejscu. Oczywiście apetyty były większe, no ale można powiedzieć, że Polacy byli gościnni, zrobili trochę no, głupich, niepotrzebnych błędów, ale ostatecznie ten wynik nie był najważniejszy. Wspaniała atmosfera, doskonała organizacja i na pewno to jedna z najważniejszych imprez motoryzacyjnych tego typu w kraju w tym roku.
Ideą tego konkursu jest szerzenie zasad bezpieczeństwa ruchu drogowego w codziennym życiu wśród dzieci i młodzieży. Gościmy tutaj w Bochni dwadzieścia ekip z państw europejskich, są to mistrzowie krajów. W czasie tego konkursu odbywają się cztery tory przeszkód, zlokalizowane tutaj na hali, i cztery zadania teoretyczne.
Zadania teoretyczne poszły naszym dobrze, a trzeba wiedzieć, że piąta lokata, którą zajęli nasi zawodnicy, to najlepszy wynik w historii uczestnictwa w tym konkursie.
Dobre sa mi tu páči, je tu nádherne, dobre, e, ako prekážky sú tu, niektoré sú ťažké, niektoré ľah-, ľahšie. Testy sú, no také, dajú sa, tak dobre tu je, výborne, musíme byť prví.
Troszkę trudno, ale tu na początku, ale potem już było dobrze.
Ta wiedza, która przez nich jest uzyskiwana w ciągu całego roku nauki szkolnej i która tutaj jest oceniana przez jury sędziowskie, na pewno wpływa na poprawę bezpieczeństwa na drogach.
A nam pozostaje mieć nadzieję, że to młode pokolenie zmieni tę nie najlepszą sytuację na polskich drogach, że będziemy jeździli bezpieczniej i pojęcie kultura na drodze nie będzie pojęciem wyimaginowanym.
O czym warto wiedzieć, czyli przypominamy tym, którzy wiedzą i uczymy tych, którzy niekoniecznie wiedzą. Najczęściej teraz zamiast koła zapasowego jest tak zwany zestaw naprawczy. Nie jestem fanem tego rozwiązania. Uważam, że zawsze lepiej koło zapasowe, a przynajmniej dojazdówkę mieć. I a propos koła zapasowego. Mój znajomy kupił samochód pięcio- czy sześcioletni, w którym opona była jak nowa. Jeździł jeszcze rok, złapał gumę, wymienił to koło i nagle okazuje się, że nie trzyma powietrza, że samochód dziwnie jedzie. Sześcioletnie koło, nawet jak nigdy nie było używane, jest do wyrzucenia. Żywotność opony ze względu na trwałość tej gumy to maksimum pięć lat. Warto wiedzieć. Pora przypomnieć trochę historii marki Saab. Firma powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i specjalizowała się w budowaniu samolotów na potrzeby armii. Od momentu powstania aż przez cały okres drugiej wojny światowej raczej nikt nie myślał o czterech kółkach. Dopiero pod koniec wojny wyprodukowano pierwsze motocykle, samochody, ciężarówki, a myślano nawet o produkcji gotowych do montażu kuchni. Pierwszy prototyp o nazwie Ursap był intensywnie testowany w tunelu aerodynamicznym. Zaowocowało to bardzo dobrym współczynnikiem C X, który wynosił zero przecinek trzydzieści dwa. Przy okazji, podsumowując jego jazdy testowe, okazało się, że samochód przejechał tyle, co wystarczyłoby na pokonanie całego globu ponad trzynaście razy. Auto było zasilane dwucylindrowym, dwusuwowym silnikiem o pojemności siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Podobnie jak Volvo, również konstruktorzy Saaba dbali o bezpieczeństwo. W aucie była standardowo montowana klatka bezpieczeństwa. Zgodnie z oczekiwaniami i spekulacjami w prasie, we wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku na rynku pojawił się nowy samochód Saab dziewięć trzy, który był pierwszym autem zasilanym silnikiem trzycylindrowym. Oczywiście jesteśmy na Mazurach, sześćdziesiąty dziewiąty Rajd Polski, najważniejsza impreza samochodowa w naszym kraju, no i oczywiście wielkie emocje. Rozpoczęło się wszystko inaczej niż zwykle. Taki krótki odcinek klasyfikacyjny, który miał za zadanie ustawienie kolejności startu w pierwszym odcinku specjalnym następnego dnia. Bowiem kiedy jeździ się na szutrach, kolejność ma ogromne znaczenie. Pierwszy ma zdecydowanie trudniej, a najlepsze miejsce czwarte, piąte. I Finn Lappi, który wygrał ten odcinek, wybrał sobie właśnie piątą pozycję startową. Zresztą wszyscy mieli świadomość, że Esapekka Lappi, niezwykle zdolny młody Fin, który na mistrzostwach tego kraju rządził, a skoro wygrywał na fińskich szutrach, trudno, żeby było inaczej w Polsce. I rzeczywiście od początku wspaniała rywalizacja pomiędzy Michałem Kościuszko, to zawodnik, który reprezentuje nas w mistrzostwach świata, i Esapekką Lappi, Na początku szybciej Fin, później na pierwsze miejsce wysunął się Michał Kościuszko, ale z odcinka na odcinek zaczęła się rysować przewaga fińskiego kierowcy. My oczywiście obserwowaliśmy, jak w tej konkurencji radzą sobie kolejni polscy zawodnicy, a sytuacja niezwykle ciekawa, bowiem Kajetan Kajetanowicz, który zdobył już tytuł mistrza Polski, startował dopiero jako dwudziesty pierwszy, bowiem zawalił ten odcinek klasyfikacyjny, miał tam e, przygodę, no i oczywiście nie miał już szans na nawiązanie walki z najlepszymi. Nieźle jechał również Krzysztof Hołowczyc, ale chociaż skakał daleko jak mógł i walczył Kajetanowicz, liczyło się tylko dwóch zawodników, Kościuszko i Lappi.
Jesteśmy dopiero po pierwszym dniu rywalizacji i z polskich kierowców jesteśmy zdecydowanie najszybsi i ozdobą tego rajdu jest nasza rywalizacja właśnie z Finem.
Pewnie, że mam świadomość, że już nie wygramy rajdu, ale na pewno szanuję bardzo kibiców i będę jechał do końca.
Jechał, jechał bardzo efektywnie i ostatecznie zakończył rajd na szóstym miejscu. A to Grzegorz Grzyb, który pojechał również zaskakująco szybko. Mówi się o nim, że to specjalista od rajdów asfaltowych. Pojechał jednak bardzo dobrze i ostatecznie zakończył rajd na trzecim miejscu i to na pewno wielki sukces tego kierowcy. Sukcesem można nazwać również drugie miejsce Michała Sołowowa, który zdobył tym samym wicemistrzostwo Europy, zresztą po raz trzeci. Skorzystał niestety z pecha Michała Kościuszki. On wyskoczył, chciał nawiązać walkę ze znakomitym Finem na takiej szybkiej partii, uderzył w kamień. No i niestety marzenia kierowcy, którego w tej chwili oglądamy, spełzły na niczym i to nie po raz pierwszy. Śmiało można powiedzieć, że Michał Kościuszko ma pecha do rajdu Polski, a to znakomity Fin, który rządził i właściwie nie było wątpliwości, że on ten rajd wygra. Nieźle jechał również Kajetan Kajetanowicz, nadrabiał i ostatecznie zakończył rajd na doskonałym czwartym miejscu.
To był trudny rajd dla naszego auta, bardzo trudny, <laughs> a mnie wszystko boli, ale jesteśmy na mecie, tuż za podium. Czuję się jak zwycięzca.
Cieszymy się z wyniku. Niesamowicie drugi raz pod rząd stajemy na podium w rajdzie polskim, eliminacji Mistrzostw Europy, najbardziej prestiżowa impreza u nas w kraju, tak więc nie ma tutaj co narzekać, trzeba się cieszyć.
It feels very unbelievable and uh, also satisfied. Very, very cool.
A szczęśliwy i zadowolony jest Esapekka Lappi, który wygrał rajd Polski. Wiele imprez motoryzacyjnych dzieje się w październiku i dla Państwa będziemy mieli niemało atrakcji. Otóż na tor w Brnie podczas Kia Lotos Race przyjechała Natalia Siwiec, jedna z najpiękniejszych Polek, Miss Euro dwa tysiące dwanaście. Ona próbowała swych sił w samochodzie wyścigowym i my z tego mamy dla Państwa relację. A więc zapraszam za tydzień na czas na jazdę. Dziś to wszystko. Do zobaczenia i do usłyszenia.